Diablo 4 to action RPG stworzona przez Blizzard Entertainment, a wraz z nadchodzącym czwartym sezonem oraz wielkim wydaniem na Xbox Game Pass pomyślałem, że warto stworzyć aktualny przewodnik dla początkujących w Diablo 4 z 10 najważniejszymi rzeczami, które moim zdaniem każdy nowy gracz powinien wiedzieć. Więc przejdźmy od razu do rzeczy, a postaram się to zrobić w kolejności, które zrobiłbyś, gdybyś grał w grę po raz pierwszy. Myślę, że pierwszą rzeczą, którą zrobisz, będzie wybór klasy. W Diablo jest 5 klas. Czarodziej, łotrzyca, barbarzyńca, nekromanta i druid. A każda z nich ma zupełnie inne style gry. Niektóre są bliskiego zasięgu, inne są odległe z magią, niektóre posiadają zwierzęta lub sługi, więc zdecydowanie warto się rozejrzeć i zobaczyć, co najbardziej Cię interesuje. Polecam korzystanie z gotowych budów na początku, dopóki nie nabierzesz pewności, jak działają te budowy. Istnieje wiele naprawdę potężnych buildów od różnych twórców, które pokazują, na co powinieneś zwracać uwagę w zakresie ekwipunku, gdzie powinieneś umieścić punkty umiejętności i punkty Paragon oraz po prostu przewodnik i film instruktażowy, jak grać tą konkretną budową. Moją ulubioną na sezon trzeci jest prawdopodobnie Druid Łowca Błyskawic, gdzie możesz zamienić się w wilkołaka i siać spustoszenie na mapie, rzucając pioruny na wszystkich. Lub jeśli szukasz budowy opartej na sługach, bardzo spodobał mi się Nekromanta Summoner, gdzie możesz przywoływać tony sług i dużego golema. Było to naprawdę fajne. Zwłaszcza w obecnym sezonie, który był oparty na sługach. Więc sprawdź je, jeśli jesteś nowy. Więc gdy już wybierzesz swoją klasę, nadszedł czas, aby zrozumieć sezony i jak one działają. Musisz wybrać, czy chcesz grać na serwerze sezonowym, czy na serwerze Legacy, znanym jako Wieczne Królestwo. Jeśli nigdy wcześniej nie grałeś w grę z serii Diablo, to jest gra sezonowa. Więc co 3 miesiące dodawane są nowe treści, nowy ekwipunek, nowi bossowie i nowe systemy na serwerze sezonowym. Wszyscy tworzą nową postać, przechodzą przez fabułę, zdobywają ekwipunek, próbują nowego endgame'u i testują nową budowę, a normalnie Blizzard wydaje też jakąś nową rzecz w sezonie. Na przykład w sezonie trzecim był sezon konstruktora, gdzie otrzymałeś towarzysza robota, którego mogłeś ulepszać i przechodziłeś przez te labiryntopodobne robotyczne lochy. A kiedy sezon dobiega końca, twoja postać jest przenoszona na Wieczne Królestwo ze wszystkimi innymi postaciami, a potem zaczyna się nowy sezon i zaczynasz od nowa. Gorąco polecam grę na serwerze sezonowym jako nowemu graczowi, ponieważ ma najwięcej treści. Jest naprawdę zabawnie i tam jest większość graczy. Ale jeśli wolisz grać po staremu, możesz po prostu grać na Wiecznym Królestwie.
Następnie musisz zdecydować, na jakim poziomie świata chcesz grać. To wpływa na ilość doświadczenia, które otrzymujesz i na trudność potworów. Więc gdy stajesz się silniejszy, możesz zacząć awansować na trudniejsze poziomy świata, co pozwoli ci zdobyć więcej doświadczenia i lepszy łup. Na samym początku gry możesz wybrać między poziomem świata 1 lub 2. Osobiście polecam poziom 1 jako nowemu graczowi, ponieważ będziesz czyścił potwory tak szybko, że i tak dostaniesz więcej doświadczenia. Nawet jeśli wydaje się, że jesteś silny. Zajmuje dłużej pokonanie potworów, więc więcej doświadczenia z nich się wyrównuje. Kiedy osiągniesz poziom 50 i 70, będą dostępne lochy Capstone, które będziesz mógł przejść, aby odblokować trzeci i czwarty poziom. Około poziomu 50 udałeś się do lochu zwanego Katedrą Światła, a około poziomu 70 udasz się gdzieś nazywanego Świątynią Upadłych. Ale nie musisz się tym martwić, dopóki nie ukończysz głównej fabuły, a potem i tak zostaniesz skierowany we właściwym kierunku. No dobrze, co jeszcze powinieneś robić oprócz głównej fabuły? Jest tego wiele, gra rzuci na ciebie wiele rzeczy i ponieważ jesteśmy już tak daleko w grze, jest wiele rzeczy, którymi możesz się zająć. Oprócz fabuły, pierwszą rzeczą, nad którą powinieneś pracować, są zadania priorytetowe. Oprócz wszystkich zadań, na które chcesz zwrócić uwagę, są te, które mają mały znak plusa z małym frędzlem wokół niego i nazywają się zadaniem priorytetowym. Odblokowują one różne systemy, więc wszystko, co to zadanie poboczne, po prostu da ci doświadczenie, nagrodę, trochę rozgłosu, ale zadania priorytetowe zazwyczaj odblokowują system. Na przykład jeden pokazuje ci, jak ulepszyć swój ekwipunek, jak ulepszyć butelkę z eliksirem, aby uzyskać więcej zdrowia za eliksir. Pokażę ci, jak działają klejnoty. Więc te zadania priorytetowe dają ci naprawdę dobre wprowadzenie do gry i rozbicie wszystkich różnych rzeczy, na które musisz zwracać uwagę w jej trakcie. Okej, teraz koń. To był wielki punkt sprzedaży Diablo 4. To było coś nowego w grze Diablo. Jazda konna. I to było pierwsze pytanie, które mi się nasunęło. Gdzie jest mój jeździec? Gdzie jest jeździec? Więc tak, musisz po prostu ukończyć bardzo wczesne zadanie w fabule o nazwie Luboszyca, chyba że to jest w akcie czwartym, tuż na początku aktu czwartego. Kiedy dotrzesz do dużej wioski, w akcie czwartym, wykonaj jego zadanie, a potem zobaczysz stajnię.
Jeśli pójdziesz do stajni, będziesz mógł odebrać swojego jeźdźca. To jest ogromne, ogromne ulepszenie, ponieważ będziesz mógł szybko przemieszczać się po mapie i zdobywać wszystkie inne rzeczy, o których jeszcze porozmawiamy. Więc tak, koń to zdecydowanie coś, co powinieneś odebrać jak najszybciej, gdy tylko będziesz mógł. Dobra, a teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy. Dlaczego gramy w gry akcji typu RPG ekwipunek? Działa to tak samo jak w wielu innych RPGach, gdzie zwykły ekwipunek to biały, magiczny to niebieski, rzadszy to żółty, a na samej górze masz legendarny i unikalny ekwipunek. Ekwipunek również ma poziomy. Im wyższy poziom przedmiotu, tym lepsze statystyki. Proste zasady dla graczy w trakcie poziomowania. Po prostu sięgaj po przedmioty najwyższej jakości, jakie znajdziesz. Jeśli wypadnie przedmiot żółty, załóż go, a jeśli wypadnie legendarny z fajnym efektem, to załóż ten zamiast niego. Kiedy już dotrzesz do wyższych poziomów, na przykład poziomu trzeciego, wszystko zostaje zastąpione, więc nie martw się o optymalizację. Kiedy osiągniesz poziom trzeci, każdy pojedynczy przedmiot w grze zostanie zastąpiony, a wszystko, co wypadnie na poziomie trzecim, to sakralny ekwipunek. A wszystko, co dostaniesz na poziomie czwartym, to ekwipunek przodków. Więc to samo jakościowo ekwipunek, ale na przykład rzadki, sakralny przedmiot wypadający na poziomie trzecim będzie znacznie lepszy niż rzadki przedmiot, który znalazłeś na poziomie pierwszym lub drugim. Więc naprawdę nie martw się zbytnio o ekwipunek na początku. Po prostu upewnij się, że zbierasz przedmioty i zakładasz lepsze rzeczy. A potem, gdy dojdziesz do poziomu trzeciego czy czwartego, warto już usiąść i zastanowić się, co powinieneś używać, z jakimi zaklęciami i co działa dobrze z tą budową. Nie martw się zbytnio na początku. Kolejna rzecz, którą warto wiedzieć, to kodeks mocy. Jest to coś unikalnego dla Diablo i opisuje, jak działają aspekty. Jeśli śledzisz przewodnik budowy lub interesujesz się jakąś metabudową, zobaczysz, że ludzie polecają określone aspekty. Aspekt to po prostu tekst na dole legendarnego przedmiotu. To jego moc. Możesz mieć po jednym takim aspekcie w każdym slocie, a to może sprawić, że twoja budowa stanie się naprawdę potężna, ponieważ istnieje wiele synergii między różnymi aspektami. Sposób, w jaki to działa, jest taki, że możesz wydobyć aspekt z jednego przedmiotu i przenieść go na inny. Więc powiedzmy, że znajdujesz legendarny przedmiot podczas levelowania. Istnieje coś takiego jak kodeks mocy, który jeszcze bardziej pomaga. To po prostu księga, która może zawierać wiele różnych aspektów i możesz używać ich raz za razem. Więc gdy wymieniasz często swój ekwipunek, możesz ciągle zakładać te aspekty z powrotem. Aby je odblokować, po prostu ukończ określone lochy lub osiągnij cele sezonowe.
Możesz zacząć wypełniać tę księgę różnymi mocami, więc jako nowy gracz, powiedzmy, że grasz z określoną budową postaci albo po prostu grasz bez konkretnej budowy i idziesz, hej, jestem druidem i naprawdę lubię te wilki. Otwórz kodeks mocy i poszukaj umiejętności, które sprawią, że twoje wilki będą silniejsze i może się okazać, że musisz udać się do jakiegoś lochu. Po prostu idź do tego lochu. Zdobądź ten aspekt, a potem możesz go umieścić na swoim ekwipunku. Wraz z nadejściem sezonu czwartego zostanie to zrewolucjonizowane, więc kodeks mocy będzie zawierał wszystkie aspekty, jak sądzę. Więc przyzwyczaj się do tego teraz, bo stanie się to dużą częścią gry w sezonie czwartym. Dobra, następnie mamy twierdzę. To miejsca na mapie, które są oblężone przez wrogów i musisz się tam udać, pokonać ich wszystkich i ukończyć cel, co usuwa twierdzę wroga. Więc to naprawdę ważne, aby to robić, ponieważ gdy oczyścisz twierdzę, możesz odblokować nowe obszary mapy. Niektóre z nich, gdy zostaną usunięte, odsłaniają miasta lub pozwalają na dostęp do punktów teleportacyjnych, które są blisko wydarzeń, które mogą pojawić się później. Więc naprawdę pomagają ci się poruszać po mapie, odblokować więcej mapy, odblokować nowe zadania. Więc zdecydowanie warto je robić, aby odsłonić mapę, na której możesz grać. Następnie mamy wydarzenia z ograniczonym czasem, czyli bossów światowych, wydarzenia legionowe, piekielne przypływy lub cokolwiek innego, co dodaje jako wydarzenie sezonowe, jakie mieliśmy w rodzaju przypływu krwi w ostatnim sezonie, w sezonie wampirów. Co godzinę, co kilka godzin, lub kiedy te wydarzenia pojawiają się na ograniczony czas i jako nowy gracz naprawdę warto poświęcić na nie czas. Dostaniesz mnóstwo ekwipunku, dużo doświadczenia, świetne nagrody. Niektóre z tych wydarzeń nagradzają nawet jeźdźcem, trofeum jeźdźca i po prostu fajnymi kosmetykami. Jeśli otworzysz mapę, możesz zobaczyć, kiedy te wydarzenia się odbywają. Możesz również zajrzeć na Wowhead, gdzie mają mały czasomierz dla niektórych z tych wydarzeń. Ale tak czy inaczej, jakkolwiek chcesz śledzić, kiedy się odbywają, zdecydowanie warto je robić. Naprawdę szkoda, gdy odstąpisz na chwilę, wrócisz, a światowy boss już minął. Tak więc zdecydowanie warto trzymać na tym rękę. Jedyna rzecz, która pozostała do powiedzenia, to co robić po ukończeniu głównej kampanii. A jest tego sporo. Oto kilka rzeczy, które warto spróbować zrobić. Odblokuj drzewo szeptów. Jest to coś, co odblokowujesz w trakcie głównej fabuły. Nie chcę zdradzać, jak to się dzieje, ale gdy już to odblokujesz, odblokowuje się coś, co nazywa się groteskowymi łaskami na całej mapie. A gdy je wykonujesz, Dostajesz doświadczenie i nagrody, które możesz oddać do drzewa łask, a kiedy wypełnisz pasek, dostajesz dużą porcję nagród. Możesz odblokować piekielne przypływy na poziomie świata trzeciego, co daje ci dostęp do naprawdę ważnych materiałów końcowych. Następnie są koszmary, czyli coraz trudniejsze lochy. Im wyższy poziom lochu koszmaru wykonasz, tym więcej możesz zrobić, wypełniając swoją tablicę paragonu, podnosząc poziomy swoich glifów do umieszczenia ich na tablicy paragonu, kończąc dowolne funkcje sezonowe, jak na przykład sezon trzeci, gdzie ulepszasz swojego robota. Jest także renoma, więc każda strefa ma swoje renomy i im więcej robisz w danej strefie, tym więcej renomy dostajesz i w miarę osiągania pewnych kamieni milowych odblokowujesz rzeczy takie jak trochę złota, dodatkowe punkty umiejętności. Więc zdecydowanie warto to zrobić. Ogólnie rzecz biorąc, po prostu spróbuj spojrzeć na koniec gry szeroko, gdy już tam dotrzesz, ponieważ jest wiele różnych rzeczy do zrobienia i zdecydowanie wystarczająco, aby to było interesujące. Szczególnie gdy jesteś nowy i jeszcze tego wszystkiego nie robiłeś. Myślę, że czasami w trakcie sezonu, wracając jako osoba, która grała w każdy sezon, może to sprawiać wrażenie powtarzalności. Ale kiedy jesteś nowy, jest wiele rzeczy, które są fajne przez długi czas, więc zdecydowanie zaangażuj się trochę we wszystko, bo nie jest to tak przytłaczające jak wiele innych gier tego typu. Ale tak, to już koniec tego filmu. Mam nadzieję, że 10 naprawdę pomocnych wskazówek dla nowego gracza, który właśnie zaczyna przygodę z Diablo 4, są dla Ciebie przydatne. Jeśli tak, rozważ subskrypcję kanału. Będę publikował przewodniki dla każdego nowego sezonu, zwłaszcza dotyczące budowania postaci na poziomowanie, aby jak najszybciej i jak najbardziej płynnie osiągnąć poziom 70. Przy okazji poniżej zamieszczę link do Mobalytics, to strona, z którą współpracuję. To już wszystko. Bądźcie ostrożni. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić w Diablo 4. Jeśli jesteście nowi, dajcie mi znać, którą klasą się wybieracie w podróż. Zawsze chcę wiedzieć, którą klasą ktoś gra po raz pierwszy. Bo ja wybrałem czarodzieja i grałem nim przez 2 sezony i bardzo to lubiłem. Dajcie mi znać, na którą klasę się zdecydowaliście. A jeśli może oglądacie to jako weterani, aby zobaczyć, co jest w środku. Jeśli macie jakieś wskazówki dla nowych graczy, dajcie znać, bo ta gra jest duża, jest wiele do przekazania. I ten film mógłby być o wiele dłuższy, z wieloma mniejszymi lub większymi rzeczami. Ale nie chciałem zbytnio zagłębiać się w koniec gry, nie chciałem omawiać niczego, co jest wyjaśnione w grze. Mam nadzieję, że to wystarczy. Dajcie innym znać, jeśli jest coś, co przeoczyłem. To już wszystko ode mnie. Bądźcie ostrożni i do zobaczenia w kolejnym filmie.